Zasypia.
Czwórka poznańskich studentów salezjańskiego wolontariatu misyjnego wyruszy wkrótce na misję. Agnieszka, Emilia, Alicja, a także Jacek zdecydowali się poświęcić rok swojego życia na pracę dla najuboższych. Kilka dni temu odebrali tak zwane krzyże misyjne.
Mając go, wiem, w którą stronę idę i jednocześnie też będąc tam na miejscu, też wiem, że po coś tam jestem. I też nie chodzi o to, że wprost będę jakby mówić o Panu Jezusie, ale jednocześnie to, że Go mam, to się Go nie wstydzę. Jednocześnie to, że Go mam, to też powoduje to, że wiem, którędy iść i swoim całym zachowaniem, swoimi różnymi właśnie działaniami będę pokazywać to, że wierzę. To jest dla mnie krzyż misyjny.
Agnieszka wyjedzie do Boliwii, do andyjskiego miasta Tupiza. Tam będzie pracowała w sierocińcu. Zupełnie inaczej trafiły jej koleżanki Ala i Emilia. One wyruszą do Peru. Punktem docelowym jest San Lorenzo, w samym środku amazońskiej dżungli.
Moja praca, moja i Emilki, z którą wyjeżdżam, będzie polegała przede wszystkim na pomocy w oratoriach salezjańskich, czyli takich świetlicach młodzieżowych. I tam będziemy dzieciom pomagać w nauce, będziemy organizować im czas wolny, takie dodatkowe warsztaty, a także później, z tego co wiem, mamy pływać z misjonarzami po wioskach właśnie amazońskich i tam pomagać im w takiej pracy bardziej ewangelizacyjnej.
Przygotowania do wyjazdu trwają od wielu miesięcy. Co ciekawe, jeszcze w ubiegłym roku wydawało się, że wszyscy wolontariusze wyjadą do Afryki. Tymczasem decyzja Salezjanów była inna.
Takim ośrodkiem decydującym jest nasza centrala Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego w Krakowie i w zależności od potrzeb to tak, u nas nie ma wyboru, bo chcę pojechać do Afryki, bo chcę turystycznie gdzieś coś. Jest to pewnego rodzaju misja, tam gdzie przyjdzie posłanie, tam jedziesz.
Jest to też taki sposób na weryfikację naszych motywacji, ponieważ nie jest to wyjazd turystyczny, to nie może odpowiadać naszym aspiracjom podróżniczym, lecz tak naprawdę potrzebie pomagania. Oczywiście wcześniej przed wyjazdem wypełniamy deklaracje, które opisują nasze umiejętności, nasze predyspozycje, zainteresowania, zdolności językowe. I na podstawie tych deklaracji są dobierane do nas konkretne placówki w odpowiedzi na ich potrzeby, na to, czego od nas wymagają, na podstawie naszych predyspozycji. Od początku, kiedy podjęłam decyzję o wyjeździe, też wypełniamy pół roku przed planowanym wyjazdem deklarację i wiedziałam, wypełniając tę deklarację, wiedziałam, że to będzie Ala.
To misjonarz tam w środku? Kapłan.
Potem z czasem okazało się, że ona nie wypełniła tej deklaracji, więc byłam trochę zdenerwowana, miałam jechać sama. W ogóle tutaj też taka ciekawa rzecz, że miałam jechać do Afryki i od początku czułam taki pokój, że tak, na pewno jeśli pojadę na wolontariat, będzie to Afryka. Okazało się, że jadę do Ameryki Południowej, ale jadę z Alą i to też mnie jakoś tam utwierdza, że razem sobie poradzimy.
Dziewczyny spodziewają się, że nie będzie łatwo. Agnieszka przygotowuje się na chorobę wysokościową, będzie żyła na wysokości ponad 3000 metrów. Emilia i Ala wiedzą, że w dżungli nie będzie sielanki. Są jednak przekonane, że dadzą radę.
Jaka jest moja motywacja? Przede wszystkim właśnie chęć dania siebie, bo tak jak mówi treść jednej piosenki, jedynie co mam to ręce, za które ręczę. I rzeczywiście niedawno uświadomiłam sobie, że tak naprawdę nie mam nic. Skończyłam studia, skończyłam pracę, wyjeżdżam, zostawiam wszystko, ale mogę dać tą energię, pasję do działania, nie wiem, to co mam, nie, tak naprawdę nie wiem dlaczego jadę. Wiem, że to jest na pewno powołanie, że jeśli mam tam jechać, to widocznie ktoś mnie potrzebuje. Jeśli ma być to chociażby jedna osoba, to dam z siebie na pewno wszystko. I wydaje mi się, że głównie to.
Dla mnie krzyż misyjny to jest takie błogosławieństwo Kościoła katolickiego. Takie zapewnienie, że nie wyjeżdżam dlatego, że chcę sobie pojechać do ładnego, egzotycznego miejsca, tylko wyjeżdżam do właśnie takiej pracy misyjnej i mam błogosławieństwo po prostu na tą drogę Kościoła. A także ten krzyż dla mnie osobiście jest też takim przypomnieniem, po co tam jadę i też, że nie będzie łatwo, ale cały czas jednak będzie wsparcie Pana Boga i wszystko potoczy się dobrze, nawet jeśli będzie dużo problemów gdzieś tam na miejscu.
To nie było tak, że chcę jechać, bo nie wiem, bo jestem tam potrzebna, bo akurat wolontariat, tylko wydaje mi się, że to jest takie właśnie od Pana Boga dane, bo to też na przykład moja decyzja właśnie pojawiła się na adoracji, czyli w takim miejscu ważnym w tym momencie.
Salezjański wolontariat misyjny od kilkunastu lat przygotowuje świeckich misjonarzy do pracy w Afryce czy Ameryce Południowej. Do tej pory do pracy w takich krajach jak Sierra Leone, Zambia, Tanzania czy Boliwia wyjechało ponad 200 wolontariuszy. Agnieszka, Emilia i Ala wyruszają już za kilkanaście dni.